A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną jest Sajmon.
Witam!
I dzisiaj znowu mamy serię wyzwania w Roblox. I dzisiaj mamy gościnie także isuperjerry'ego.
Witam bardzo serdecznie.
Ale zanim zaczniemy, jakie dzisiaj mamy wyzwania, z czym się dzisiaj zmierzymy, ile Robuxów stracimy lub wygramy, to drodzy widzowie, pamiętajcie o czym?
Aby zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na tym kanale,
Dokładnie tak.
Właśnie, widzicie, oni wiedzą, a czy wy wiecie, więc musicie też to zostawić, żebyście wiedzieli, że zostawiacie lajki w górę, subskrypcje i dzwoneczki.
bo nie wiem.
I niech napiszą w komentarzu nowe wyzwania, które mamy robić. Nowe wyzwania, jakie tylko wam wpadną do głowy. Piszcie w ogóle listę wszystkich wyzwań, to będziemy robić. Najlepsze wyzwania to będę może brał jakiegoś z was. Jeżeli ktoś napisze fajny komentarz, to napiszę do was i wezmę was do odcinka. I wy będziecie mogli być w odcinku, więc napiszcie fajny komentarz. Dobra, Jerry. A teraz Jerry powie nam pierwsze wyzwanie.
No dobra, to ogólnie tak. Ja mam dla was pierwsze wyzwanko, a będzie one polegało na tym, żeby mnie po prostu znaleźć. Schowałem się gdzieś na mapie i ta osoba, która pierwsza mnie znajdzie, myślę, że może wygrać 300 robuxów.
O!
O, dobra. To Simon gotowy?
Dobra, Mendi, ja sobie przygotowałem tutaj helikopter wcześniej, dlatego cześć, ja już zaczynam, Mendi.
O nie! Nie, no poczekaj, no pomógłbyś mi chociaż.
Cześć.
No nie wierzę, dobra. Ha.
No dobra, to są wyzwania, chodź, podwiozę cię trochę, chodź. To są wyzwania, ale ci mogę pomóc.
O, dobra. Dzięki wielkie. Dobra.
Ale wiesz, nie mówiłem Mendi jak daleko, więc cześć.
Dobra, nie, tu mi wystarczy. Tu się sam już odczepiłem.
Dobra, jakieś podpowiedzi może Jerry nam dasz, czy coś
<laughs>
No jak przez, myślę, kilka minut póki co mnie nie znajdzie, to myślę, że będę mógł wam dać jakąś pierwszą podpowiedź, ale póki co bez podpowiedzi.
takiego?
Znaczy, możemy powiedzieć, czy jesteś... O, powiedz nam, czy jesteś wysoko, czy jesteś nisko.
Dobra, no to może być na razie taka jedna. Jestem dosyć nisko, bardzo nisko. Ale może, ale nie pod ziemią.
Dosyć nisko, dobra. Dobra, dzięki, że powiedziałeś, bo właśnie już miałem się wkopywać i cię szukać.
A już widzisz, no. To jeszcze nie tam.
A zaraz sprawdzimy, czy gdzie jest tu dosyć nisko. Dosyć nisko, o.
No, naprawdę?
<laughs> Ja nie wierzę, to było za...
Co?
Jak ty mnie tak szybko znalazłeś? Ja sobie chillowałem na plaży pod parasol.
O, nie wierzę w to! Widzowie! Powiem wam,
Gdzie
Ja sobie tutaj
że...
on jest?
na plaży sobie chillowałem pod parasolką.
Powiem ci, że po prostu... Nie wiem, po prostu pierwszy... Ja... Nie, to nie było ustawione nic. Widzowie.
Ale że tak szybko? Przecież ta plaża jest taka wielka.
Nie wiem, po prostu jechałem prosto, powiedziałem, że przyjadę całą plażą. Akurat patrzę, coś się rusza pod parasolem.
O.
Widzowie, to nie było nic ustawione, uwierzcie mi.
No dobra.
Nic tu nie ustawialiśmy. <laughs> Nic.
To pierwsza runda leciała dosyć szybko, no gratuluję, Mendi.
Jeszcze idealnie samochodem prosto na ciebie. Nie, widzowie, naprawdę to nie było nic ustawione. A wyglądało trochę jak ustawione, ale serio, nic nie ustawione. Aż się sami zdziwiliśmy. <laughs> To nie Sajmon?
Za drzewkiem.
Kurde, mogłem ci nie pomagać.
Mogłem nagrywać to przed odcinkiem, bo w sumie powiedziałem do Jerry'ego tak, i się gdzieś schowaj, a my będziemy cię szukać.
<laughs> No dokładnie tak było, serio.
A no, Jerry jest pierwszym miejscem kryjówką, myślę, że to dłużej zajmie. Dobra, czyli pierwsze wyzwanie wygrałem, Sajmon.
No, niestety tak.
<laughs> Nie, tak, nie wiem w ogóle. Pierwsze miejsce, które pojechałem od razu.
A mapa jest taka duża ogólnie, serio, ta plaża naokoło mapy i w ogóle.
Dobra, więc widzowie, możecie napisać XD w komentarzu, a my lecimy do kolejnego wyzwania. Już w kolejnej gierce. Okej, jesteśmy na drugim wyzwaniu, czyli jesteśmy na jakiejś mapie z Piggy. Dobra, Jerry, dawaj wyzwanko.
Tak, na mapie z Piggy, dokładniej na obby i mam dla was następne zadanie. Będziecie się ścigać i ta osoba, która pierwsza dojdzie do 15 poziomu stage'a, levela, to nie ma znaczenia, wygrywa, ale tym razem troszkę mniej, 100 robuxów.
Dobra, ale ty się ścigasz z nami.
Okej, dobra.
<laughs> Dobra.
Jak już proponujesz, to niech będzie.
Dobra, więc 3, 2, 1, start. Dobra, lecimy. <laughs> A, dobra.
Jest, nie!
Ja już spadłem.
O.
Dobra, niestety.
Ale Jerry, gonimy go, na spokojnie, nie możemy się poddać.
Okej, okej.
Dobra, dobra. Słyszałem, że to obby nie jest za łatwe, więc sprawdzimy, czy się uda.
Jak tam Sajmon z tyłu?
O, zostawi... W ogóle to są jakieś śmieszne skiny tu są, bo każdy jest takim obdartym kimś.
O, Mendi, gonię cię. No tak właśnie bardzo dziwnie wyglądamy. Ale okej. Już tu... Co tu się dzieje? O, tu znikające jest.
<laughs> O nie, tutaj to trzeba uważać.
Dobra, gonię cię, gonię cię. Jestem. I co? O! Aha, bo tu tylko jedno jest chyba dobre.
No nie, no to jest to, co nas wszyscy dogonią.
Ja za pierwszym.
<laughs> Dobra, udało się.
Ej, no nie. Jak ty to widzisz, które to?
<laughs> Jest mały trik do tego.
Jerry, nie pchaj mnie!
O co tu chodzi?
A tutaj chodzi o to, że nie wiem.
Dobra. Dobra, mam. No nie, wy mnie doganiacie, to jest nie fair.
No nie!
Nie, Mendi!
<laughs>
Suń się. Dobrze, dobrze.
Dobra, udało się.
Tak, okej.
Dobra, udało się. Udało się, udało się. To jestem już...
Nie, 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 nie spadnę.
Dobra, 9.
Nie, najgorsze.
Spadnę. Co się stało? Czekaj.
Dobra, jest. 5.
No ja na razie ostatni.
Mendi, po co ci tyle robuxów? Podziel się.
Nie wiem, muszę wygrać. Muszę wygrać, muszę wygrać. Dobra, biorę to. O nie, oni mnie gonią, oni są zaraz za mną.
Mendi, spadnij, no prosimy cię.
Nie, nie mogę spaść. O kurczę.
Który to już 11 poziom, o kurde.
Dobra.
Łe, co tu się tak pali?
13.
Nie no, Mendi!
<laughs> To było dobre.
Nie, spaliłem się.
Sajmon, tylko minus dla ciebie, bo jednego stage'a nie zaliczyłeś. <laughs> I nadal masz 7.
<laughs> Co?
Dobra, i teraz 15 trzeba przejść jeszcze.
Jak?
Dobra, 15 przechodzimy.
Kurde.
Dobra, dobra. Jest! Pierwszy, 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 pierwszy.
Kurde, ja za dużo razy spadłem, no nie.
Drugi. No Sajmon, mam taki minus dla ciebie. I Jerry też. Zobaczcie sobie, który ja mam level, a który wy macie level.
Jaki? Co? No patrz, 15 mam, o co chodzi?
A tu jest 16. Dobra, chodźcie teraz, zrobimy tak, patrzcie.
Kurde, to się wracam.
Chodźcie. Skaczemy w dół. <laughs> Skacz Sajmon też.
Okej, cześć!
No dobra, to hop.
A, bo tu się zrespiliście, ale nie macie takiego levela. <laughs> Chyba nie idziecie po kolei. No dobra, trudno. Więc wygrałem kolejny z Robuxów, lecimy dalej do kolejnego wyzwania. Jesteście gotowi na kolejne wyzwanie?
Pewnie, że tak.
Okej, jesteśmy na trzecim wyzwaniu i ten. Jerry, szybko mów, o co tu chodzi.
Tak. Wyzwanie będzie teraz takie, że trzeba przeżyć jak najdłużej.
Jak najdłużej.
A, okej.
To nieźle, to nieźle. W ogóle dobra, zobaczymy, kto wygra w ogóle przeżyje najwięcej rund, dobra?
O, może być, dobra, niech tak będzie.
Żeby wyzwanie nie było za krótkie, kto przeżyje, na przykład mamy 5 rund i kto najwięcej przeżyje, nie każdy sobie liczy.
Okej, dobra, dobra.
A tu skakać nie <laughs> można. Od razu mówię, uwaga, nie można skakać, uwaga.
A, no...
O, nie można O nie, nie, nie. Mendi, kurde.
O.
Chyba razem przeżyliśmy?
Tak, przeżyliśmy razem, dobra, udało się.
O nie, co to jest?
Co? Aha.
A, nikt nie przeszedł.
Aha.
<laughs> Dobra, czyli ja mam z Jerrym na razie po jednym żyćku, znaczy po jednej wygranej.
Tak.
Dobra, bo to jest w ogóle nie klikaj tego guzika, o kurczę. Dobra, idę pod ten. O ja patrzę, to w ogóle siedzimy my jako jedyni.
Tu usiąść trzeba?
<laughs>
A co jak oni nie usiedli? Co teraz?
Nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje.
A, chyba jesteśmy na wakacjach po prostu.
A, wakacje. Dobra, no to w sumie luź, to wszyscy wygraliśmy.
A, no to spoko.
A to tak długo będzie? O, chodź piłkę pobijamy. <laughs> To łatwe to wyzwanie. A w ogóle nie powiedzieliśmy do ile robuxów. Dobra, Jerry, ile za robuxów za to?
Za to, no może to być 200, 200. Niech będzie 200, bo to jest już troszkę trudniejsze mi się wydaje niż właśnie to obby poprzednie.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej, klikam.
O, to się wszystkim udało.
Klikłem! Tu jest...
O nie!
O, znowu obby. Obby za obby.
A tu nie będzie szybko?
O, tu jest szybko.
Jak szybko!
Tak, to jest takie szybkie właśnie.
Dobra.
Jest pierwsza rzecz, w której nie odpadnę.
O, bo zaraz wygadasz i będzie.
Dobra. No nie, padłem prawie.
Okej.
Jest pierwszy!
Aj, ja drugi.
Udało się. O, spadłeś, Sajmon.
Dobra, ale w ogóle udało się, bo to chyba było kto po prostu przejdzie, a nie spadł. Dobra.
Tak.
Czyli Sajmon ma jeden punkt, a my mamy po dwa. Dobra, to lecimy kto pierwszy ile?
Tak, po dwa, dokładnie. Myślę, że 5.
Dobra, 5. Powiedzmy, kto pierwszy będzie miał 5 punktów, dobra. O nie!
Co tu się stało? O, ja zginąłem.
To nieźle. Co tu się stało?
Lag.
Co tu się dzieje? Nie! O, czy...
Dobra, już wszystko wróciło do normy. I co dalej? Co to jest?
Get ready?
Co to jest?
Nie wiem, to jest jakiś ten fight!
Ej, co? To jest ręka Thanosa. Znaczy ta rękawica.
Aha.
Ej, nie, wyleciało!
Wygrałem!
Sajmon wygrał!
Serio? Kurde.
Dobra, czyli
Dogoniłem was, dwa żyćka.
Piłka, piłka.
wszyscy mają po dwa. Dobra. Ej, bo trzeba strzelić gola.
A która bramka jest kogo?
Nie wiem, która bramka jest kogo.
Dobrze, to swojej Jerry strzelę.
A...
Ojej, nie wiem, które kogo jest. Dobra, czekaj, no bo piłkę, nie można wystrzelić piłki za ten, za boisko. Dobra? Nie, no co wy robicie? Trzeba strzelić bramkę.
No stara, będzie, będzie, będzie. Nie.
Nie wiem w ogóle do kogo to jest kogo, no trudno, lecimy po prostu.
A niech będzie ta, już nieważne. No nie.
Nie! O, jest.
No, nikt nie wygrał.
No i nikt nie wygrał.
Dobra, czyli i tak wszyscy mamy po dwa. Dobra. O nie!
O kurde, wulkan.
Dobra. To tu pewnie ktoś wygra lub ktoś przegra, dobra. Okej. Okej. Dobra. Tu już zostaje to tutaj.
O nie!
Nie!
Kto zginął?
<laughs> Ile osób poginęło?
Sajmon, ty Jerry żyjesz? Jerry żyje!
Ja żyję, żyję, żyję.
Co on zrobił? Jaki cwaniak.
Stanąłem sobie za płotkiem.
A Sajmon nie żyje, to jest...
Nie, znowu, <laughs> co to jest?
<laughs> Ale Sajmon zginął, więc no jest luz.
Już dwa razy nawet.
A, no to i tak punktu nie dostałem.
Nie, trzy razy.
3 razy.
O, dobra. Czyli ja z Jerry mamy po 3 punkty już, a ty Sajmon 2.
Tak, już mamy po 3.
Knowledge. Co to jest? Książka? Nie wiem, trzeba się czegoś uczyć. A, trzeba nacisnąć na książkę.
Tak? No klikam.
No.
Nie czuję się mądrzejszy.
Nie wiem, bo mam czapkę.
O! Skończyłem szkołę.
Tak? O, widzisz właśnie. A wy też skończyliście szkołę? Napiszcie. Co tu się dzieje? What the first? Co tu chodzi?
Co mam być szybki jak coś?
Czemu ja jestem w podłodze? Przepraszam.
A nie wiem.
Nie, o co tu chodzi w ogóle?
Dziwna ta gra.
Dobra, to nie, to tutaj nie można wygrać w ogóle. Dobra, ale mamy już po 3 punkty, więc jeszcze jakieś 2 musimy tu zdobyć.
No już brakuje bardzo mało. Okej, nie wiem, na czym ta gra polega. Jeszcze tylko 2 punkciki.
Dobra, zrobimy tak, że ostatni. Teraz, kto wygra teraz, to wygrywa. Te 200 robuxów, co mówiłeś.
Dobra.
Po prostu kto teraz wygra jakikolwiek możliwość wygrywania.
Dobra. Jednak punkty nie mają znaczenia, została nam ostatnia gra.
<clears throat> No, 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 <laughs> Jerry.
O, cześć Sajmon.
<laughs>
Dobra, to jest złota, jak ktoś mówi złota piłka, nawet Sajmon może wygrać. Tylko bo teraz trzeba być zwycięzca.
I klikamy. I co teraz? O kurde.
Idealnie, idealnie, idealnie moim zdaniem.
O kurde. A ja nie wiem, czy mam wchodzić na te strzałki, czy nie?
Zdaniem tak.
Ale szybko biegniemy.
Wow, to jest taki... Aha, on zabrał to!
Nie!
Nie! Mendi się z nim ściga!
O nie!
Dobra. Ja to wygram, nie wszystko wygrałem. Nie no, ale dobra.
I co, nie wygrałeś?
Mam! Mendire wygrał.
Jeszcze jest czas, jeszcze jest czas.
<laughs> Jeszcze jak oni biegną, patrzcie na to.
Szybko!
Ło, powolutku.
Sajmon, jestem przed tobą, ty tam się nie śpiesz.
Jak idą.
Ja już za mną jesteś.
Spokojnie.
<gasps> O nie, jesteś przede mną.
Jestem przed tobą troszeczkę.
<laughs> Jak idą powolutku, patrzcie na to.
Dawaj.
Wow, wygrałem, tylko ja.
Gonię cię.
Czy oni wygrają, czy nie wygrają? 200 robuxów, proszę, nie! Ja chcę to wygrać!
Prawie.
Nie! Nie! Zatrzymajcie się! Nie!
Kawałeczek.
Nie! Nie! Nie, nie, nie.
Udało się.
Jest!
Tak.
Ajajaj.
Dobrze, Sajmon. Powolutku.
Kurcze pieczone. Dobra, no to co, no to co? W sumie i tak chyba byłem pierwszy, co? Dobra, to wygra grilla ten.
Co to? Co jest?
To wygrywa grilla.
Sajmon, czemu wpadłeś na dół?
No właśnie, <laughs> nie wiem. Nie palę się!
A Simon wpadł na dół, a gdzie Jerry jesteś tu? Dobra.
U góry.
O kurcze. Grilla nas zrobią. Dobra. Sajmon tam przeżyje?
No tak, siedzę sobie, a co?
Zaraz umrę.
To jest minus.
Nie, umarłem.
O, a ja wygrałem.
Nie gadaj, że wygra, to Sajmon, który zbugował grę.
O, okej.
No dobra, no to Sajmon wygrał ostatnią rundę. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Na razie to było na tyle do kolejnego odcinka.
Siema.
Cześć!